Edward Miszczak fajny jest.
Edward Miszczak fajny jest.
Tellenbach całkiem też.
Tellenbach całkiem też.
Dobra, dobra, panowie, panowie, spokojnie, spokojnie. O, a teraz taka zajawka na hasło Polsat. Rozbiegamy się i szukamy jakiegoś zdrajcy. Co wy na to? Wiecie, kto sprzedaje formaty, nie? Nielegalnie. Uwaga, skupienie. Polsat! Polsat!
O kurde, Kamil, nieźle, nieźle.
Ale jestem nabuzowany.
No.
Oj.
Ojej.
O, no, uważaj, bo będzie petarda.
Okej.
Od razu na początku petarda, dobra?
Tak, o, tak, od razu?
Tak jest. No co, a co myślałeś?
Ojej, no dobra, ale uważaj na moje no.
No, uważaj. Jo? Dawaj!
A, jeju, jeju.
No. Stary, powiem ci, że jesteś takim bramkarskim ciochem, że nie poznaję siebie, no.
Tak? Serio?
A niech to, chciałbym cię mieć, no.
No sorry, stary, ale jestem żonaty już.
Aha, jesteś zajęty.
No, mam żonę, zobacz.
A mógłbyś zrobić taką fajną jakąś pozę, sexy?
Sexy pozy?
No, no, coś takiego fajnego.
Może coś takiego? To jest... O.
O, niezłe, niezłe, to było bardzo sexy, to było bardzo sexy, no.
To było sexy? Było sexy?
Podkręciło mnie, także...
Fajnie, fajnie.
Słuchaj, wiesz co, ja zawsze idę za emocjami, także muszę coś zrobić, no.
Tak? Ale co? Co będziesz robić?
Chciałem ci się oświadczyć, no. Kuba, to dla mnie, czy będziesz...
Nie, stary, nie. Nie, to jest żenada. Nie, wstań.
No dobra, okej.
Ludzie patrzą, żona.
<clears throat> To sorry.
Okej.
Ej, podajcie do Mroczka!
Podajcie do Mroczka, do mnie.
Nie, do mnie, do Mroczka, tutaj!
Do mnie, do Mroczka.
Dawajcie do Mroczka, Mroczek wolny!
Do mnie, podaj, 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 do mnie, do mnie, ej, ej, to miało być do mnie, Rafał.
Jest, do mnie podali, ej, ej, Marcin, moja, no! Ej, oddaj, Rafał, oddaj!
Do mnie, o jest, mam.
No, no, no.
No, okej.
I hams, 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 hams.
O kurde.
<laughs> O, a może ty, może buziaka jeszcze, co?
No, okej. No.
Aha, sorry, zagalopowałem się.
Sorry, nie jesteśmy tacy. No, bez porównania, no przede wszystkim w TVN-ie nikt nami nie steruje. Mówimy to, co chcemy, nie ma cenzury. Telefon. Halo?
Bardzo dobrze, Agnieszka, a teraz niby przypadkiem wspomnij o Mam Talent, o odświeżonej formule i o tym, że ugotowani 4 razy w tygodniu, okej? Zrozumiałaś?
Tak, zrozumiałem, ciociu. Dobrze, spóźnię się.
Co spóźnia?
No, na obiad do cioci. <laughs>
A, mówisz szyfrem.